Hejka, dzisiaj zrobicie razem ze mną takie właśnie, patrzcie, jestem normalnie jeszcze w piżamie, więc idealnie. Tutaj nałożyłam już taki naszyjnik i taki pierścionek, oto. Zaraz do Was wrócę, wyciągnę jakieś kosmetyki i biżuterię. Dobra, wróciłam, mam tutaj perfumy, brokat do włosów, bo będę chciała sobie zrobić, ale może być też do twarzy. Moja ukochana paletka. Moje pędzelki. No i jeszcze dodałam takie okularki a tutaj mam jeszcze więcej rzeczy, ale to później pokażę. Zaczniemy może od... Zaraz pomyślę i wrócę zaraz. A dobra, zrobię wam ASMR, bo jeszcze nigdy nie robiłam na filmikach. Robiłam, ale nie na moich filmikach i w ogóle nie robiłam na żadnych filmach, więc tadam. O kurde. Dobra, koniec tego ASMR. Prawie sobie lampkę rozwaliłam, więc... Dobra, zaraz przyjdę. Zaraz przyjdę, no. Dobra, jestem. Zacznijmy może od, ja wiem, powiek, potem usta, potem brwi. Nie wiem, jeszcze nie wymyśliłam sobie tej kolejności. A może zacznijmy od brwi? Dobra, od brwi. Podczeszę. Takie, czekajcie, ten kremik. Dobra, jeszcze raz. Dobra.
Super. Sorry, że się nie odzywam, ale muszę być skupiona, jak się maluję. Więc teraz może sobie zrobimy jakieś, nie wiem, to jest Rwiso. Teraz powieki może biorę. Tylko jakim pędzelkiem dzisiaj by to zrobić? Dobra, może tym. Wybiorę sobie takie klasyki, takie brązowe, to żeby nie było tak mocno. Albo różowy i zielony. No dobra, wybierzemy zielony. Różowy i zielony. Czuję się cicho. Ej, kto widział Sanah na żywo, Bryskę na przykład jeszcze, to niech piszą w komentarzach. Ja byłam na festiwalu, gdzie widziałam Bryskę, Sanah i byłam na koncercie nawet Genzie i byłam też na koncercie Dawida Podsiadło i było super. Koncert Dawida Podsiadło to był mój pierwszy i był mega super. Ale wróćmy do tematu, czyli do malowania. Tutaj widzicie róż. Dobra, pierwsze oko jest odmalowane. Ej, kto piszcie w komentarzach, czy lubicie. Powiedzcie w komentarzach, jakie są wasi ulubieni, nie wiem, youtuberzy, piosenkarze w tym stylu, influencerzy, ale wszyscy, co znani jacyś, albo coś. Ale nieważne, żeby byli co taki bardzo znani. Mogą być wasi ulubioni i koniec, ale piszcie w komentarzach. Nie zmuszam oczywiście, jak nie chcecie, to nie musicie, ale ja sobie tutaj podmaluję zaraz zielonym, tak jak mówiłam. To jest. O, i napiszcie w komentarzach, czy wy też musicie się skupić do malowania, tak jak ja. No i ja ogólnie muszę, bo inaczej to mi nie wychodzi. I patrzcie, jak mi wyszło. Cute czy nie? Cute. Ja nie wiem, jak to ocenić, bo moim zdaniem jest ładnie, ale nieważne.
Dobra, zrobimy sobie piegus. Przepraszam. Przepraszam za to, ale mi się bo mega dużo rzeczy na biurku. A po drugie to mi się biurko trzęsie, więc sorki. Ale nie wiem, czy to wam przeszkadza, ale no takie mam biurko, więc sorki. Dobra, na razie no, mi tak idzie. Dobra, sorki, że się nie odzywam, ale tak jak mówiłam, muszę się skupić. Wiem, nie wychodzą mi za ładnie, ale no jestem początkującą, a poza tym to jest brązowy eyeliner. Więc nie mam maszynki do biegów. Do piegusów. Och. Wiem, brzydko, ale jeszcze to poprawię zaraz. Ale to zaraz. Teraz sobie róż dodam. Albo czekajcie, jeszcze coś zrobię. Żeby te piegusy się jakoś tak rozmazały trochę coś. Różowego trochę dodamy. Dobra. Ogólnie to piszcie też w komentarzach, jaki macie, albo nie wiem, jaki macie znak zodiaku, bo ja mam akurat pannę i dopiszę i powiem wam, jakie kamienie mają. Patrzcie. Patrzcie, bliźnięta, o, mów, ja powiem wszystkie znaki zodiaku i wy będziecie pisać w komentarzach, jakie macie. Byk, bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion, strzelec, koziorożec, wodnik, ryby, baran. Bo ja mam akurat taki kamień. Ja jestem panna i mam taki oto kamień. Taki różowy, nie? On jest mega śliczny. To jest moje drugie miejsce, bo to jest moje drugie miejsce z kamieni, bo moje pierwsze miejsce z kamieni to jest kwarc różowy, więc mega. I zaraz do Was wrócę, bo trochę to potrwa. I tak, a to wyglądam teraz. O, zaraz Wam pokażę, jaką ja mam w ogóle stylizację. Tak wyglądam dzisiaj, oto ja, takie mam oto skarpety.
Spodnie mam szerokie. Koszulkę taką, jeszcze bluzy nie wybrałam, ale to później. I teraz będziemy czesać moje włosy. O Boże, kołtunek, nie wiem. Sorry, jak to będzie długo trwało, ale o, postawię was tu. Dobra. No, jest idealnie. Apela. A. Boże, gdzie jest szczotka? Idę po szczotkę, zaraz, poczekaj. Hej, widzowie. Dobra, jestem. Mam tu oto szczotkę. Apela. Siedzę już, więc mogę czesać włosy. Tak, ja tak czeszę włosy, mam takiego kołtuna. No a to bo nie boli. Ała. Ała. Dobra. I tak już mogę zamykać, jest pomalowana. Paletka też. Okularki nakładam. Będę musiała je wyczyścić. Dobra. Ale na razie i tak chyba wezmę. Ogólnie mega lubię te okularki, są od mojej żabki. Czy, nie, kaczki. Dobra, nieważne. Nie będę już związywać włosów. Później sobie zwiążę, bo idę na siatkówkę. Ponieważ jeszcze nie mówiłam, ale gram w siatkówkę. Więc mega. Ogólnie mega lubię, ale pani czasami umie dać w kosz, więc serio. I ja chodzę na siatkówkę do szkoły numer 85. No i mega tam jest fajnie. Mega fajna siatkówka, czasami nawet jest szczur. Na rozgrzewkę jest ten, jak to się nazywa, berek. Ale są różne berki, nie ma takich normalnych, okej? Jest berek kibelek czasami, jest berek figura, czyli że, patrzcie, ja robię jakąś pozycję siatkarską. O Boże, jakby jest pozycję siatkarską i druga osoba obok mnie musi zrobić tą samą pozycję. O Boże, jakie ja mam od tego teraz mokre włosy. Dobra, jakoś wytrzymam. Ale mam brokatowe, więc mega, mega lubię ostatnio brokat. Z koleżanką sobie robimy takie brokatowe ten oczy. Serio. I naprawdę wychodzą nam mega ładnie. O Jezus. Dobra, sobie to trochę... O, włosy wetnę. O, dobra.
Jestem już gotowa. Psikam sobie perfumem. Dzisiaj może moim pushinowym. Więc mega lubię ten zapach. No i trochę go dużo go dam. Pachnie słodziutko. No dobra, a na dzisiaj to koniec, więc pa!